Decyzja była wspólna i z KSW, i z moim sztabem trenerskim. Przede wszystkim tutaj i patrzyliśmy. Głównie ja powiedziałem, że mnie interesuje zawodnik, który jest aktywny, który coś znaczy w tej wadze, który ma swoją historię. I to jest Scott Askham. I tam jest, i też bardzo on chciał, i myślę, że to jest fair, skoro on po pierwszej walce dał mi drugą walkę, myślę, że to jest fair dać mu trzecią walkę, więc i to wyjaśnić jak najbardziej. No, ja jego też rozumiem, on chce sprawdzić się jeszcze raz i okej, no i też wracając do tego pytania, czy będę chciał walczyć o pas, to się okaże przede wszystkim po tej walce. Kto wygrywa, ten idzie dalej.
No, pytaliśmy już Pawła i Tomka. Pawlak powiedział, że wygrywa pasy, no nie wyobraża sobie w zasadzie innego wyzwania niż Mamed Khalidov po jego zwycięstwie. Tomek Romanowski powiedział, że no jeszcze interesuje go pas Bartosa, no ale oczywiście jesteś gdzieś następny w kolejce.
Następny w kolejce ja jestem? Dajcie mi spokój już. Co z wami, no? Mam 43 lata. Zaraz będę miał. Ale to nic nie znaczy. Przede wszystkim, jeżeli wygrywasz, idziesz dalej, przegrywasz, nie zasługujesz walkę o pas. Tak wygląda teraz sytuacja, jeżeli chodzi o mnie. Walczę ze Scottem. Do przodu nie będę leciał. Ja dam się wszystko, postaram się wygrać to, inshallah. Kto wygrywa, ten idzie po pas. Walczyć o pas.